No telewizja jest właśnie. No. Tu przyśrodkowy coś poszło tak.
W przejeździe mikołajkowym symbolicznym bierzemy udział jako sklep Decathlon. E, Tutaj podjęliśmy współpracę z grupą Bikers Tarnów na zasadzie zasponsorowania e, prezentów, które będziemy rozdawać na rynku. Wspólnie z Piotrkiem e, czynnie tutaj bierzemy udział. Razem jeszcze z kolegą, który pracuje w Decathlonie. E, Chcemy po prostu się pokazać e, i czynnie promować e, sport, jakim jest rower. Całą, cały rok, żeby jeździć po prostu i być aktywnym.
Całe takie wydarzenie to wyszło tak, tak w ostatniej chwili, taki spontan, że tak powiem. No ale chyba, chyba się nawet udało, bo, bo taki mikołajkowy przejazd rowerowy jest pierwszy w Tarnowie i fajnie akurat tutaj wiąże akurat dużo ludzi, yy, których znamy, których jeździmy też razem, razem, razem yy, w grupie. I też nawet namawiam yy, chętnych, którzy, którzy akurat chcą aktywnie spędzać yy, takie wyjazdy rowerowe, to żeby zapisywali się do grupy Bikers Tarnów. Jeździmy cały czas czynnie, całorocznie. Yy, Mamy, mamy szerokie plany, robimy dużo, dużo wydarzeń rocznie, można to sprawdzać na, na Facebooku. Dzisiaj y, mamy taki, taki przejazd rowerowy, całkiem luźny, y, typowo nawet na, typowo chodnikami, parę jest miejsc przy, przy, przyjaznych przez, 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 przez drogi. No i później spotykamy się dzisiaj na rynku, tam też powinien dotrzeć Mikołaj, jak to Mikołaj, to wiadomo, że, że, że dociera z, z, z daleka, ale na, na pewno tam dojedzie, będziemy mieć takie prezenty dla, dla wszystkich tutaj, którzy są obecni i którzy nawet sobie nawet przyjdą przykładowo też nawet na piechotę i będą uczestniczyli, uczestniczyli w tym wydarzeniu.
Skąd? Z Finlandii. No, kawał drogi.
Trzeba powiedzieć wierszyk, zaśpiewać piosenkę, nie?
Wystarczy, że jesteś.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo. Trzymaj, prezent dla ciebie.
Cześć.
Wszystkim wam podaruję. Jak masz na imię?
Jak
Ja myślę, że każdy z natury jest grzeczny. Czasami się zachowuje inaczej, niż byśmy tego od niego oczekiwali, ale w gruncie rzeczy każdy jest dobry z serca.
Nam się podobały ten przejazd i taką okazję na pewno sobie nie odpuścimy w następnym roku. Może nawet większą grupą będziemy tu.
Jak przebiegła trasa?
Perfekcyjnie, ale trochę niedosyt. Za mało kilometrów.
Świetna inicjatywa. Obawiałem się, że będzie mało ludzi, bo jest zimno i wilgotno, ale jest sporo, widać, że duch w narodzie jest. Na ścieżki to ja trochę narzekam, bo ich jakość jest słaba, trzeba jeszcze sporo poprawić. Jest ich dużo, ale nad jakością trzeba trochę popracować. Droga była dobrze przygotowana, to akurat te ścieżki, po których jechaliśmy, były w miarę fajne. Omijaliśmy ruchliwe ulice. Bardzo fajnie się jechało.